Cześć! Zabieram się dzisiaj do wysiewania papryki. Będę wysiewała trzy odmiany czerwonej papryki, trzy papryki słodkie. Jedną ożarowską słodką, drugą granowę i trzecią Artist. Tej papryki jeszcze nigdy nie miałam, więc zastanawiam się, jaka będzie. Mam już wszystko przygotowane, co potrzebuję do siewu. Jeżeli planujecie wysiew papryki i zastanawiacie się, co potrzebujecie na start, no to oczywiście dobrej jakości podłoże. Podłoże przepuszczalne do siewu i pikowania, najlepiej takie specjalne podłoże albo taka drobna, pulchna, lekka ziemia uniwersalna. Moja jest akurat z jakąś lekką domieszką perlitu, ale wcale nie musicie takiej mieć. Jeżeli wykorzystujecie takie podłoże uniwersalne i zdarzy Wam się, że będą w nim takie patyczki albo jakaś grubsza partia, to po prostu odsiejcie to i wyrzućcie, żeby te małe takie elementy nie przeszkadzały naszym nasionkom w kiełkowaniu. Ja z mojej ziemi uniwersalnej już wcześniej sobie wybrałam, ale widzę, że jeszcze troszkę zostało, więc teraz jeszcze wybiorę. Ziemia nie powinna być zimna, mokra, nie powinna przeleżeć przez kilka miesięcy na dworze. Wybierajcie taką ziemię, która była przechowywana po prostu gdzieś pod zadaszeniem. Oczywiście do wysiewu potrzebujemy też pojemniki. I tutaj już macie ogromną dowolność, wybierzcie to, co po prostu macie, co chcecie kupić. Możecie wysiewać paprykę w takie duże pojemniki, tylko pamiętajcie, żeby miały otwory odpływowe na dnie. To są akurat takie porządne, gotowe pojemniki do rozsady, które ja kilka lat temu kupiłam przez internet. One są wykonane z naprawdę dobrego, takiego grubego, fajnego plastiku, więc służą mi już nieprzerwanie przez kilka lat. Warto zainwestować, bo dosłownie kilka złotych. Możecie wysiewać też w takie multiplaty. Ja akurat mam takie stare dwa brudne multiplaty, multiplatki w zasadzie, z tamtego roku od jakiejś gotowej rozsady, chyba kapusty. Możecie też wysiewać w małe doniczki, każdą odmianę osobno. Wysiewajcie tak, jak Wam wygodnie. Ja na początku osobom, które zaczynają z rozsadą, proponuję wysiewać w opakowania, w pudełka takie większe, bo łatwiej w takim większym pojemniku zachować wilgoć i po prostu łatwiej się taką rozsadą na początku opiekować. A jeżeli ktoś już ma doświadczenie albo ma dużo czasu na <laughs> opiekowanie się swoimi sadzonkami, to coś mniejszego, czyli takie multiplaciki. Zaczynamy. Ja będę sobie wysiewała do tych multiplatów po jednym nasionku, dlatego że mam po prostu miejsce. W tym roku tych sadzonek będę miała zwyczajnie mniej niż w latach poprzednich, dlatego mogę sobie na to pozwolić. I teraz tak, uzupełniamy pojemnik podłożem. Najlepiej byłoby uzupełnić go tak po prostu do wysokości ścianek, a później to podłoże lekko uklepać. Nie wysiewajcie nasion papryki, zresztą żadnych innych, w takie podłoże, które jest tylko i wyłącznie wsypane, a nie jest jeszcze ugniecione ani podlane, bo jak podlejecie, to Wam się po prostu to podłoże zapadnie. Ok, multiplat uzupełniony praktycznie do samego wierzchu. I teraz trzeba to podlać. Najlepiej byłoby to wcześniej, właśnie przed wysiewem podlać, nawet mocno, nawet niech ta gleba się po prostu przesączy, niech z tego wypłynie. Chodzi o to, żeby ona się nawilżyła i żeby się troszkę ubiła. Zależy nam na tym ubiciu, żeby nasionka nam później po prostu zbyt głęboko nie weszły. Ja jeszcze sobie pomogę w uzupełnieniu palcem, nie boję się pobrudzić. Robię to zawsze i wysiewam. Do jednego multiplatu pójdzie papryka ożarowska. Sieję po jednym nasionku. Sieję po jednym nasionku, dlatego że wiem, że te nasiona są po prostu zwyczajnie świeże i one mają dosyć dobrą taką siłę kiełkowania. Jeżeli dysponujecie świeżymi nasionkami, z powodzeniem możecie wysiać sobie po jednym. One w zasadzie wszystkie powinny wykiełkować. A jeżeli nasiona są stare, to wtedy wysiejcie sobie po dwa do dziurki albo po prostu więcej, żeby mieć do przepikowania, jeśli by któreś nie wzeszły. Ok, nasiona wysiane. Wysiewamy je w zasadzie tak na głębokość do pół centymetra, no może być nawet trochę płycej. I przysypujemy podłożem. Tego podłoża nie powinno być bardzo dużo, bo chodzi o to, żeby nasiona papryki miały po prostu łatwą możliwość wyjścia. Ale tutaj jest taka kwestia, że nasionka bardzo mają ciężko wyjść z tej osłonki, która jest sucha, no jakby nie było twarda. Dlatego, żeby ułatwić im to wychodzenie, żeby zapobiec tak zwanym wschodom kaskowym, czyli wyjściu tej młodej sadzonki w osłonce, w tej łupince i niemożności się tej roślinki z tej łupinki wydostania, trzeba zrobić w taki sposób, żeby ta roślina wychodząc czuła opór. Czyli co ja robię? Ja po prostu po wysianiu i po dodaniu tutaj tego podłoża ubijam jeszcze mocniej tą glebę. Chodzi o to, żeby ona nie była tak bardzo pulchna i żeby nie była tak łatwa do pokonania przez te wschodzące sadzonki. Jak one będą wychodziły i wypierały to podłoże, to one muszą czuć po prostu opór. Wtedy będzie im łatwiej pozbyć się tych tak zwanych kasków, czyli tej łupinki nasiennej. Wykiełkują łatwiej. Uzupełniam sobie tak naprawdę równo z tym brzegiem pojemnika, dlatego że ta ziemia później i tak osiądzie i wcale nie będzie tak dużo. Trochę czasami to wymaga żmudnej pracy. Ok, nie wygląda to pięknie i <laughs> nigdy nie będzie wyglądało. Zazwyczaj u mnie to nie wygląda jak z Instagrama, ale nasionka są wysiane i są ubite. I teraz jeszcze, żeby miały dosyć wilgotno, tylko już delikatnie, żeby woda się nie rozlewała po powierzchni, podlewam. Ma być mokro. Na sam początek ma być mokro i jeśli widzicie od dołu, że kapie, bo ja czuję po dłoni, że kapie i to jest ok. Ziemia ma być taka mokra, szczególnie, że te otworki są po prostu małe. I teraz co robimy z taką rozsadą? Teraz odstawiamy ją w ciepłe miejsce, nawet bardzo ciepłe, nie musi być słoneczne. Chodzi o to, żeby te nasiona poczuły, że jest ciepło. Papryka jest rośliną ciepłolubną i ona do wykiełkowania potrzebuje po prostu dużej temperatury. Nasiona muszą poczuć, że jest odpowiedni jakby klimat do tego, żeby ruszyć. Więc odstawiamy obok kaloryfera, nawet na kaloryfer, nawet na podgrzewaną podłogę. Jeżeli boicie się, że to podłoże będzie zbyt mocno przesychało, możecie nakryć to foliową jakąś torebką, nawet kawałkiem szybki czy jakiejś pleksy. Chodzi o to, żeby tak zmniejszyć to parowanie wody z podłoża, ale pamiętajcie, żeby regularnie po prostu otwierać tą szczelną wtedy szklarenkę i wietrzyć podłoże, żeby ono nie zaczęło pleśnieć. Trzymamy w takich warunkach, aż nie zobaczymy, że coś zaczyna się z tego podłoża wybijać. Kiedy rośliny zaczną wychodzić, przenosimy w najbardziej słoneczne miejsce, jakie jesteśmy w stanie tej naszej rozsadzie po prostu w domu zagwarantować. Najlepiej, żeby był to parapet południowy. Podczas kiełkowania rozsady papryki możecie napotkać na taki problem, o którym mówiłam wcześniej, czyli te młode sadzonki będą wychodziły razem z tą łupinką nasienną. Co wtedy można zrobić? No, takim pierwszym krokiem, który się wydaje sensowny, jest próba mechanicznego po prostu dłońmi zdjęcia tej otoczki, ułatwienia wydostania się tej rośliny, ale ja Wam powiem z doświadczenia, że rzadko kiedy się to udaje, w przypadku papryki szczególnie, po prostu wtedy niszczycie zazwyczaj te liścienie i papryka ma ciężej dalej wystartować, a czasami po prostu już przestaje dalej rosnąć. Co możemy w takiej sytuacji zrobić?
Możemy wziąć spryskiwacz i próbować po prostu pryskać wodą na te wschodzące roślinki, na te łupinki nasienne w celu ich zmiękczenia. Jeśli będą zmiękczone, będą takie poluzowane, to wtedy ta roślina, która wzrasta, będzie miała łatwiej się z nich wydostać. Oczywiście robimy to tak z rozsądkiem, 1-2 razy dziennie, nie przez cały czas, bo to tylko może doprowadzić do tego, że zacznie pleśnieć nam ta roślina, coś będzie z nią nie tak przez nadmiar wody. Z uwagi na to, że papryka jest raczej taką rośliną, która bardzo lubi ciepło i sucho, to 1, 2 takie popryskania wodą nie powinny jej w ciągu doby zrobić nic złego, a być może ułatwią właśnie pozbycie się tej otoczki nasiennej. Kiedy już nasze roślinki się uwolnią z tych kasków i zaczną rosnąć, przez cały czas dbamy o to, żeby podłoże było non-stop wilgotne, nie mokre, ani też nie przesuszone. Większe rośliny z bardziej rozbudowanym systemem korzeniowym są sobie w stanie poradzić z takim przesuszonym przez jakiś czas podłożem. Natomiast takie małe, które mają zaledwie 1, 2 maleńkie korzonki, po prostu szybko obumrą, więc trzeba pamiętać o tym cały czas utrzymywaniu wilgotnego podłoża. Kiedy rośliny będą miały już po przynajmniej dwie pary liści właściwych, czyli nie te pierwsze listki, tylko pierwsze plus jeszcze 4, to przychodzi czas na pikowanie, czyli przesadzanie papryki do pojedynczych doniczek. Taki rozmiar doniczki jest moim zdaniem dla papryki zbyt mały, żeby <laughs> przetrzymać taką rozsadę do czasu wysadzania, do połowy maja, czy nawet do początku maja w przypadku uprawy szklarniowej. Po prostu będzie bardzo ciężko utrzymać tu wilgotność i dostarczyć odpowiednio dużo składników pokarmowych. Moje doświadczenie pokazuje, że w takiej amatorskiej uprawie najlepiej, żeby ten pojemnik miał około pół litra. Świetnie sprawdzają się do tego takie plastikowe kufle na piwo, takie jak na imprezach masowych można spotkać. Robimy po prostu na dole otworek odpływowy do wody, świetnie sobie rozsada w takich pojemnikach radzi i te kufle są też tak na tyle wytrzymałe, że ja z powodzeniem chyba jedną partię używam już piąty rok na pewno. Piąty na pewno. Więc wiecie, wydajecie pieniądze raz i jest to taki wydatek na długo, <laughs> opłaca się. Jeżeli nie, no to wykorzystajcie oczywiście jakieś inne doniczki czy inne pojemniki, jakie macie, z tym założeniem, że po pikowaniu Ta roślina będzie potrzebowała doniczki, która jest bardziej głęboka, a nie szeroka. Czyli coś takiego płaskiego, płytkiego, a szerokiego raczej do papryki się nie sprawdzi. W tym możemy uprawiać z powodzeniem dynie, cukinie czy ogórki na rozsadę. Natomiast dla papryki właśnie coś wysokiego, a węższego, bo papryka ma palowy system korzeniowy i ona bardzo mocno korzeni się w dół, czyli te wysokie kufle sprawdzają się do tego doskonale. Później pikujemy papryki już do ziemi uniwersalnej albo do specjalnej ziemi do warzyw. Nie ma konieczności pikowania do ziemi do siewu i pikowania, chociaż oczywiście możecie, jeżeli ją macie. Ta ziemia jest wystarczająca, żeby utrzymać sadzonki przez cały rok, natomiast ziemia do warzyw, ziemia uniwersalna będzie miała więcej składników pokarmowych, więc takiej rozsady w takim podłożu po prostu nie trzeba później nawozić. Ja rekomenduję przepikowanie do ziemi, która jest bardziej zasobna w składniki pokarmowe, a nie bawienie się w nawożenie rozsady. Ja rozsady nigdy nie nawożę niczym. Zdarzało się kiedyś w poprzednich latach, że nawoziłam sadzonki biohumusem, ale nigdy żadnymi mineralnymi nawozami dedykowanymi, bo jeżeli zapewnicie odpowiednio dużą doniczkę, pojemnik dostosowany do rodzaju uprawy i oczywiście dobre podłoże, to ta roślina powinna sobie spokojnie w nim poczekać i dobrze żyć do momentu wysadzenia. Nigdy nie zdarzały mi się takie rachityczne, blade sadzonki, które widać, że są po prostu głodne, dlatego że stosuję do rozsad wystarczająco dużo podłoża i właśnie zasobnego podłoża. Jeżeli będziecie postępować podobnie, rozsada papryki powinna Wam się bez problemu udać i będzie naprawdę ekstra. Co mogę jeszcze dodać? Paprykę sadzimy dopiero około połowy maja, najlepiej po drugiej połowie maja, po pierwszej połowie maja, po 15 maja, kiedy minie ryzyko przymrozków. Jeżeli przymrozki u Was nie są zapowiadane na ten czas, możecie <laughs> wziąć i wysadzić paprykę wcześniej, ale to już na własne ryzyko. Pamiętajcie też, żeby odpowiednio hartować rozsadę. O hartowaniu rozsady znajdziecie u mnie dedykowany osobny odcinek, także polecam się z nim zapoznać. To chyba wszystko. Dajcie znać, jakie gatunki, jakie odmiany papryki w tym roku macie zamiar wysiewać. No i ogólnie jak tam sezon się zaczął. Wszystkie moje papryki na ten sezon zostały wysiane i opisane, także ja mam już z głowy. Ożarowska, Granowa i Artist. Polecam Wam bardzo wysiew papryki na rozsadę, dlatego że uzyskanie takich sadzonek jest zdecydowanie tańsze niż zakup gotowej rozsady. Szczególnie jeżeli potrzebujecie tych roślin więcej. Jeżeli planujecie wysadzenie tak od 10 wzwyż, ponad, to naprawdę bardziej opłaca się kupić opakowanie nasion za 2 zł, i troszkę pobawić się w rozsadę, niż płacić kilka czy nawet czasami kilkanaście złotych. A szczególnie, że takie naprawdę fajne odmiany papryki, które chcielibyście uprawiać, często są po prostu nie do kupienia w sklepach czy nawet na bazarze. Tam zwykle można spotkać dwa, trzy gatunki, dwie, trzy odmiany, na przykład czerwoną, czy żółtą albo pomarańczową i to wszystko nawet sprzedający nie udostępniają informacji o tym, jaka to jest odmiana. A kiedy wysiewacie samodzielnie, to możecie sobie uprawiać co tylko chcecie.